Sobota, 4 września. Dla nas bardzo ważny moment, kiedy mogliśmy odkładane święto, święto strażaka obejść pomimo pandemii, dlatego że stulecie Straży Pożarnej w Wieliszewie wymagało jednak uświetnienia tej uroczystości w sposób szczególny. Mam nadzieję, że każdy, kto był, miał możliwość uczestniczenia w tej uroczystości, widział, jak bardzo strażakom zależy na tym, żeby uczcić 100 lat swojej historii, 100 lat pokoleń strażaków, którzy tworzyli w 1921 Straż Pożarną. Niektórzy mogą wskazywać nawet, jak chociażby nasz historyk Jacek Szczepański wskazuje, że w Wieliszewie organizacje społeczne działały dużo wcześniej, więc można domniemywać, że historia jest dużo, dużo starsza, chociażby przy okazji tworzenia Polskiej Organizacji Wojskowej, która wyzwalała naszą ojczyznę. Ale tu warto powiedzieć, że udokumentowana historia strażaków to 100 lat. 100 lat, o których wspominali wszyscy, ale każde przywitanie, każde przemówienie zaznaczało inny aspekt tego wydarzenia. Myślę, że na wielkie, wielkie wyróżnienie zasługują słowa Ojca Chrzestnego sztandaru, jednocześnie przewodniczącego Komitetu Obchodów Stulecia, czyli księdza Grzegorza Kucharskiego, który wcześniej, kiedy tworzyliśmy ten komitet, był jeszcze proboszczem Wieliszewa, parafii w Wieliszewie. Teraz jest dziekanem dekanatu legionowskiego, ale też trzeba przyznać, że poza duchowym wsparciem był również, można powiedzieć, wielkim motorem fundowania sztandaru. Zachęcał strażaków do stworzenia komitetu, a jednocześnie tworzenia zrzutki, która spotkała się ze sporym odzewem wśród mieszkańców. Można te obchody było uświetnić wręczeniem sztandaru. W kazaniu księdza dziekana myślę, że każdy usłyszał wiele osobistych nut, wiele osobistych, powiedzmy, słów, które można byłoby przyjąć do siebie, ale tak naprawdę ja jako osoba, która jednocześnie jest i szefem gminy w jakiś sposób odpowiadam za wsparcie dla strażaków, a jednocześnie jestem prezesem zarządu gminnego, wiem, żeby móc wymagać od swoich kolegów i koleżanek strażaków, muszę przede wszystkim dbać o to, żeby mieli bezpieczne miejsce, gdzie mogą się spotykać, bezpieczny sprzęt. Więc mam nadzieję, że to, co działamy, czyli tworzymy dla naszych strażaków, to rzecz, myślę, że w historii straży stuletniej rzecz można powiedzieć niespotykana. Kiedy pozwala nam sytuacja ekonomiczna, możemy w końcu kupować nowe samochody, możemy budować nowe strażnice, Tutaj mały, mały, mały problem, jaki jest przed nami, to to, że OSP Wieliszew, która jest jubilatką tegoroczną, ma w tej sytuacji najtrudniejszą sytuację lokalową, ale myślę, że każdy problem wymaga rozwiązania prędzej czy później i to też było ważnym elementem tego wydarzenia, czyli rozpoczęcie wmurowaniem aktu erekcyjnego, rozpoczęcie inwestycji, która nazywa się może mało strażacko, ale Centrum Społeczno-Kulturalne, które będzie w kilkudziesięciu procentach, myślę, że ponad 50% wykorzystywane na potrzeby Straży Pożarnej, która ta nowa strażnica i miejsce spotkań dla mieszkańców zmieni radykalnie sytuację organizacji społecznych, ale myślę, że zdecydowanie najbardziej skorzystają strażacy, którzy nawet jeżeli nie mieli dobrych warunków bytności swojej, czyli to mimo wszystko zawsze byli gotowi, żeby ratować naszych mieszkańców, podróżnych, bo również poza pożarnictwem, myślę, że każdy o tym już myślę, że wie, że strażacy gros swoich zadań wykonują podczas wypadków drogowych, które niestety są coraz częstsze i coraz większe straty podczas tych wypadków są czynione. Więc oni są często, tak jak podkreślałem w swoich słowach, są często pierwszymi, którzy docierają na miejsce zdarzenia. To oni pierwsi udzielają pomocy i przygotowują ofiary chociażby wypadków na przejęcie ich przez specjalistów z pogotowia ratunkowego bądź i transportu ich do szpitala chociażby ostatnio. Więc mam nadzieję, że każdy, kto był świadkiem tego wydarzenia albo kto z Państwa będzie czytał o strażakach, na pewno nie będzie miał za złe, kiedy w nocy usłyszy syrenę ratunkową, syrenę alarmową, która brzmi w promieniu nawet kilku kilometrów, dlatego że ten sygnał to świadczy o tym, że ktoś czuwa nad Państwa bezpieczeństwem i na pewno jest ktoś, kto robi wszystko, żeby rzucić swoją pracę bądź przerwać swój sen, żeby razem z kolegami i koleżankami spotkać się w strażnicy i pędzić, żeby ratować ludzkie życie, ludzki majątek, bo tak naprawdę każdy z nas wie o tym, że sami nie zdołamy zrobić wiele, ale właśnie strażacy to taki sygnał, jak troszeczkę mówiono w Czterech Pancernych, to jak palce jednej ręki. Tam każdy jest bratem broni na froncie walki ze złem, z zagrożeniem i mam nadzieję, że każdy z Państwa pomyśli właśnie o tym, że syrena ratunkowa, powtórzę się raz jeszcze, to sygnał, że ktoś jedzie, żeby ratować ludzkie życie, ludzki majątek i dlatego bardzo proszę, Jeżeli tylko widzicie, słyszycie, to czasami jadąc samochodem spójrzcie w lusterko, czy nie należy ustąpić służbom ratunkowym, bo to wciąż okazuje się, że nie jest regułą pomimo wprowadzenia przepisów. Ale wydaje się, że też również każdy z Państwa, proszę, jeżeli będziecie przemieszczać się w okolicach strażnic, będziecie widzieli chociażby samochód strażacki, pomyślcie, że to są w większości ludzie, którzy są ochotnikami. Bez ich wsparcia Państwowa Straż Pożarna, co podkreślane jest wielokrotnie i podkreślane było chociażby na naszej uroczystości w sobotę, to Straż Pożarna miałaby zdecydowanie utrudnione zadanie. Tak w tym momencie w Wieliszewie stu kilkudziesięciu młodych ludzi, młodych sercem, bo nawet nie patrzymy nikomu w PESEL, robi wszystko, żebyście Państwo spali spokojnie. I co ważne, chyba najistotniejsze, bo najważniejsze w tym jest sztafeta pokoleń. Gdyby nie to, że kolejne pokolenia pewnych rodzin przejmowały od swoich dziadków, ojców tradycję bycia strażakiem, to myślę, że zdecydowanie bylibyśmy mniej bezpieczni i ubożsi, ale co istotne, coraz częściej do tych rodzinnych tradycji dołączają się nowi mieszkańcy, co też jest bardzo pocieszające, że nowi mieszkańcy wprowadzający się do gminy Wieliszew, ich dzieci i oni angażują się w działalność organizacji strażackiej, nie tylko w Wieliszewie, ale we wszystkich naszych strażach pięciu, które tak naprawdę pokrywają swoją operacją nie tylko gminie Wieliszew, ale również okolice. Więc myślę, że tutaj informacja dla wszystkich mieszkańców i gminy Wieliszew, i powiatu legionowskiego, i nowodworskiego, bo tam również działamy. Możecie Państwo spać spokojnie. Robimy wszystko, żeby strażacy mogli Was w trudnej sytuacji ratować. Oby ich było jak najmniej, ale na pewno są tacy, którzy czuwają, żebyście Państwo mogli bezpiecznie mieszkać. I proszę pamiętajcie, okażcie im szacunek, bo ich hasło Bogu na chwałę, ludziom na ratunek jest nie tylko hasłem na sztandarach, ale również myślę, że tym, co przyświeca im działaniu. To święto strażaka, które obchodziliśmy w sobotę, nie byłoby według mnie tak okazałe, gdyby niewielu ludzi zaangażowanych nie tylko w to wydarzenie, ale w ogóle w całe działanie naszej straży. Gmina Wieliszew oczywiście gro środków wydaje z własnego budżetu, ale tak naprawdę to istotne dla mnie jest, że gośćmi byli ludzie z całej sceny politycznej, którzy starają się wspierać nas bez względu na barwy polityczne, bo bezpieczeństwo tych barw nie ma. Więc tak ważne byłby, że byli z nami przedstawiciele i samorządu mazowieckiego, który wielokrotnie dofinansowywał właśnie zakup samochodów, sprzętu czy strażnic, rozbudowę, remont, ale również ważne, że był z nami przedstawiciel rządu, który również wsparł ostatnie zakupy samochodów, chociażby dla OSP Janówek Góra, a teraz możemy się pochwalić Prawie 3,5 milionowym wsparciem dla rozbudowy, przebudowy remizy, która właśnie w Wieliszewie jest ostatnią w naszej gminie do przebudowy i remontu, o czym wspomniałem wcześniej. Więc to jest chyba najważniejsze, że są ludzie, którzy widzą to wielkie zaangażowanie, starają się ich wspierać, strażaków, przy okazji gminę, która ma zarezerwowane środki, ale ich nigdy zbyt wiele. Więc tu myślę, że chylę czoła i bardzo dziękuję, bo ci strażacy na pewno ratowaliby Państwa życie, ale wydaje mi się, że jest zdecydowanie łatwiej, kiedy mają tak wielu przyjaciół. Przyjaciół wszędzie, w samorządzie powiatowym, wojewódzkim, w rządzie, w gminie oczywiście, to jest oczywiste, ale każdy z tych osób, która myśli ciepło o strażakach, jeżeli tylko ma taką możliwość, również wspiera je nie tylko dobrym słowem, dobrymi życzeniami, ale również finansami. I to jest dla nas bardzo cenne i bardzo serdecznie wszystkim dziękuję, którzy pomagają, pomagali i na pewno będą pomagać. Dziękuję.
W dniu dzisiejszym spotykamy się przy okazji uroczystości szczególnej. 100. rocznica powstania jednostki tutaj OSP w Wieliszewie. To okazja dla podziękowań dla druhów i druhen z OSP Wieliszew. Mieliśmy okazję spotkać się tutaj wspólnie, świętować, podkreślić ich wkład w bezpieczeństwo mieszkańców, bezpieczeństwo gminy Wieliszew. Głębokie ukłony z mojej strony, ze strony całego kierownictwa Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, bo właśnie w takich miejscach jak Ochotnicze Straże Pożarne, w takich miejscach jak ta jednostka OSP Wieliszew integruje się lokalna społeczność. Ta tradycja działalności w OSP jest przekazywana z pokolenia na pokolenie, z ojca na syna i to był wielki zaszczyt i jest wielka przyjemność, że mogę w dniu dzisiejszym tutaj być. Wielkie podziękowania za zaproszenie i współorganizację tych uroczystości na ręce wójta gminy Wieliszew, pana Pawła Kownackiego. My jako strona rządowa, również jako strona samorządowa na pewno będziemy wspierali tutaj tą jednostkę, druhów z tej jednostki, żeby ich bezpieczeństwo, żeby tutaj ten sprzęt mógł odpowiednio dobrze im służyć, tak jak oni służą nam, tak samo, żeby ten sprzęt dobrze służył im. Dla mnie jeszcze dodatkowym źródłem dużej satysfakcji jest to, że spotykamy się w miejscu, gdzie w przyszłości powstanie Centrum Społeczno-Kulturalne. Tutaj środki z Rządowego Funduszu Wsparcia Inicjatyw Lokalnych w kwocie 3,5 miliona złotych to dowód na to, że rząd Prawa i Sprawiedliwości, rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego wspiera takie miejsca aktywności, wspiera tego typu jednostki w sposób istotny wpływające na bezpieczeństwo państwa, lokalnej społeczności, jak OSP Wieliszew. Wielki dzień dla lokalnej społeczności, wielki dzień dla gminy. Głębokie ukłony i podziękowania dla wszystkich, którzy przyczynili się, że ta uroczystość w tak godny sposób przebiegła. Dziękuję.